Witam serdecznie, wróżka Astylla się kłania, a przede wszystkim witam wszystkie ryby, bo to jest dla Was horoskop na grudzień. Zobaczymy, co się wydarzy w różnych aspektach życiowych Waszych. I oczywiście jest to wróżba, bo horoskop wróżba, bo kartami Tarota i jest karta wizji Ciro Marchettiego. Zobaczymy na końcu, to tam Wam się wylosuje. E, chciałam Wam przypomnieć, że możecie zadawać pytania po dziesięć złotych na filmik publiczny. Piszecie imię, datę urodzenia i konkretne pytanie, wysyłacie potwierdzenie przelewu od razu, najlepiej jakby było, żeby nie było sto maili, bo niektórzy sto maili zanim coś tam zrobią, to muszą sto maili napisać. Słuchajcie, ja mam sto maili, dwieście dziennie, tak? Ja mam chyba ze trzy mm, maile i wszystko muszę sprawdzać i czytać. E, I wiecie, jak to jest. Także prosiłabym, żeby w jednym mailu. E, co jeszcze? Dostajecie link oczywiście, w którym jest wasza odpowiedź i musicie taki filmik obejrzeć. Ja, ja zbieram dwa trzy dni po prostu, e, zbieram e, pytania i potem robię. E, jutro będę też chyba robić właśnie w poniedziałek, będę robić już pytania. E, I co? Chciałam Wam też powiedzieć, że pytania globalne i duchowe to są darmowe. Tutaj możecie wysyłać po prostu, dowiadujemy się, tak, co się tam dzieje na świecie, bo to są też polityczne i oczywiście też duchowe, no, ale to jest bardzo rozległy temat. Możecie pytać o co chcecie. Właśnie mam jakieś pytania duchowe przygotowane, ale no zobaczymy, jak to będzie, bo jutro muszę zrobić pytania po dziesięć złotych. Dzisiaj cały dzień robię horoskopy, jest niedziela, słuchajcie, ale takie życie wróżki <laughs> YouTube'owej, że musi niektóre rzeczy zrobić też za darmo, tak? Czyli horoskopy są za darmo, jest horoskop tygodniowy, horoskopy miesięczne, będą też roczne. Są przepowiednie już też wstawione na dwa tysiące dwudziesty drugi rok dla Polski. Drugi filmik jest przepowiednie dla świata. Bardzo ciekawe rzeczy, proszę sobie oglądać. No, a ja tutaj, wiadomo, wróżę też przez telefon, przez Skype'a, przez różne aplikacje, jakie macie w telefonach, także jak ktoś ma chęć, to proszę bardzo, proszę bardzo e, współpracować. Robię horoskopy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, horoskopy e, plus trzy pytania gratis, taka jest teraz e, Promocja, można powiedzieć. <laughs> Też wszystko Wam mówię o zdrowiu, o właśnie finansach, pracy i tak dalej. A trzy do, do, dodatkowe pytania też bym prosiła, żeby były o Was, bo Wy często pytacie zamiast o siebie, to o swoje dzieci na, na przykład. No, horoskop jest dla Was i pytania powinny być jednak o Was. Mogę też Wam postawić wielką tablicę z kart Lenormand. No, mogę Wam zrobić też, nie wiem, oczyszczenie energetyczne. Bardzo fajna sprawa, bo tam wszystko odcinam, oczyszczam, wywalam klątwy, uroki, złorzeczenia, podczepy. Sprawdzam choroby. Często jak nie wiecie, na co jesteście chorzy, lekarz nie może tego gdzieś tam z, z, zdiagnozować. No to oczywiście ja mogę to zdiagnozować, a Wy sobie do lekarza najwyżej pójdziecie, tak? No są tacy ludzie, co rzeczywiście mm, im pomogłam, bo nie wiadomo, co im było tak naprawdę. A tarot raczej pokazuje, jeśli czakra jest jakaś zablokowana, zanieczyszczona, to pokazuje, tu jest choroba, to jest właśnie zagrożenie. Także macie ochotę, to proszę bardzo, korzystajcie z oczyszczeń i wzmacniań. Oczywiście też są rytuały świec, czyli wnów i w pełni księżyca. E, możecie tutaj zamówić, żeby sobie zmienić swoją własną energię, żeby zacząć coś przyciągać, czy, nam, czy miłość, czy zdrowie, czy finanse, e, czy nie wiem, pracę. Mm. A możecie odciąć też, sobie zrobić rytuał na odcięcie od złych energii ludzi, sytuacji. Dobrze, słuchajcie, teraz jest dziewiętnastego jeszcze listopada, jest pełnia księżyca, to jak ktoś chce, to proszę bardzo, a potem będzie właśnie w grudniu, gdzieś koło czwartego nów i koło dziewiętnastego pełnia. Zaczynam, bo rybki się niecierpliwią. No i sprawdzamy energię na grudzień dla rybek. Jaka będzie energia na grudzień u rybek? Zmiany, nerwowe zmiany, można powiedzieć, nagłe zmiany i widać, że ta energia no, będzie z Was kipić. Rybka tym razem się nie podda. Rybka tutaj zawalczy o coś. Może zawalczy o zmianę, o zmianę stanowiska, o zmianę, nie wiem, w życiu uczuciowym. W każdym bądź razie widać, że będziecie mieli taką siłę przebicia, więc energia jest dobra. I zobaczymy dalej, co będzie najważniejsze w tym grudniu dla rybek. Co będzie najważniejsze w grudniu dla rybek?
Nauka, nauka, mm, widać, ale też rozwój na przykład duchowy dla niektórych rybek, bo i to może znaczyć nauka, ale może też znaczyć właśnie rozwój duchowy, rozwijanie swojej świadomości, czytanie książek, em, lekkie takie osamotnienie e, w tym, w tym po prostu rozwoju emocjonalnym i duchowym. No może wasz partner czy partnerka tego nie uznaje, więc będziecie to ukrywać. Może jest tu jakby ukrywanie czegoś. Co jeszcze będzie najważniejsze? Może jakieś przemieszczanie się, podróż, no i święta też. No święta, no arcykapłan, wiara, czyli święta Bożego Narodzenia dla rybki będą bardzo ważne. Praca, sprawdzamy pracę. Hmm. Hmm. No w pracy, w pracy może być tak, że właśnie na jakieś nowe umowy, jakieś zmiany, może awans. Więcej jak macie firmę, reklamujcie się, pokazujcie, wprowadzajcie coś nowego jakby, tak, żeby rozwijać swoją firmę. A jak pracujecie, to po prostu też pogadajcie z szefem o jakimś awansie, o jakiejś podwyżce. Jest to dobry na to miesiąc, więc widać waszą mądrość, przedsiębiorczość, pracowitość. Naprawdę super. Myślę też w relacjach z innymi ludźmi bardzo dobrze. A finanse? Sprawdzamy finanse, jak będą wyglądały w grudniu dla rybek. No właśnie, no właśnie, jak rybka szuka pracy, to może znaleźć pracę właśnie dobrze, dobrze płatną właśnie w grudniu, ale tak poza tym nowe pomysły na zarabianie pieniędzy, dodatkowa praca i to wszystko może się złożyć na sukces finansowy, także dosyć dobrze finansowo wyglądacie właśnie w grudniu. Może Wam się polepszyć, jest bezpieczeństwo, jest coś, co em, pokazuje, że rybka wie, ile wydaje, wie, na co wydaje. Możecie też inwestować, możecie coś robić po prostu z pieniędzmi, bo bardzo dobrze to wygląda. No pięknie, pięknie. Urzędy, sprawy urzędowe, sądowe, nauka. Zobaczmy, jak to pójdzie właśnie u rybek w grudniu.
No właśnie, w sprawach urzędowych jakieś zakończenia, tak, w nauce, egzaminy, no musicie trochę powalczyć, jeśli macie jakieś egzaminy, tak, żeby gdzieś tam nie oblać. No widać, tutaj będzie się działo. No jak macie firmę, <clears throat> to też jakieś umowy czy cokolwiek, dobrze to czytajcie, dobrze to um, musicie przemyśleć pewne sprawy, czy właśnie zmieniać coś, ale tutaj właśnie trzeba będzie załatwiać jakieś podpisy, jakieś urzędy. Może będziecie dla kogoś też wsparciem, czy w nauce, czy na przykład właśnie w sprawach urzędowych. No, jeśli macie sprawy sądowe, będą raczej zakończone koniec w grudniu. No dobra. Nerwowo trochę widać jest w tym wszystkim, ale poradzicie sobie. Emocje i relacje międzyludzkie, sprawdźmy to. Oczywiście zrobię e, horoskop miłości na grudzień. Jest horoskop miłości na dwa tysiące dwudziesty drugi, jak chcecie obejrzeć sobie, co tam się wydarzy w miłości. A tutaj miłość i relacje e, międzyludzkie w grudniu. Stabilizacja przede wszystkim emocjonalna i z innymi ludźmi. No trochę Was ktoś może oczarować, omamić. Uważajcie też, tak? Nie bądźcie naiwne, nie bądźcie zbyt naiwne, bo widać w kontaktach z innymi ludźmi naiwność um, i pokazuje się też ograniczenie. No, może ktoś, na kogo czekacie, że ktoś się odezwie, też jakaś wasza miłość, czy ktoś z przeszłości. No widać, że ta osoba jeszcze się nie odzywa, że jeszcze tutaj jest jakby zatrzymanie pewnych um, relacji, no widać z mężczyzną bardziej. Dom i rodzina. No i zobaczmy dom i rodzina, co tutaj się wydarzy. No jest pewnego rodzaju takie osamotnienie w tym domu, w tej rodzinie, w związku. No, może być problem koło starszej kobiety, jakaś choroba, jakaś zła wiadomość o kimś z rodziny, starszej kobiecie. No widać, może być daleko, może w oddaleniu, ale jest tu, są problemy trochę rodzinne. No widać też z dzieckiem, czy z kimś młodszym z rodziny pewnego rodzaju problemy mm, emocjonalne lub psychiczne też, można powiedzieć. Ech, ale co? No też myślę, że dacie radę, dacie radę. No nieraz takie, że ktoś jest chory, czy, czy ma jakieś problemy, no i my musimy mu po prostu w jakiś sposób pomóc. Trochę niespokojnie w domu i w rodzinie. Zdrowie i energetyka.
No i zobaczmy zdrowie i energetyka u rybek. No i znowu, no tu karta, coś was się do was przyczepi, jakiś duch może, nie wiem, do, tu na trzecim oku karta śmierci. Albo będziecie mieli problem z układem tutaj właśnie z mm, zatoki, uszy albo oczy, zęby, coś może tu się dziać. Też możecie zajść w ciążę, słuchajcie, uważajcie z tą ciążą, bo widać tutaj typowo, że mm, rybki mo, jak chcą, to niech zachodzą, ale jak nie chcą, no to uwaga, bo może być właśnie ciąża. Macie taką energię przyciągania e, dzieci. E, no i tak poza tym, no w zdrowiu właśnie układ tutaj nerkowo-moczowy, trochę mogą Wam puchnąć nogi, wątroba przeciążona, oczy, uszy, zatoki, kości, stawy i mięśnie też wychodzą. Troszkę problematycznie. Ostrzeżenia. Ostrzeżenia dla rybek. Nie przeciążajcie się, nie, też nie dajcie się wykorzystywać, nie bądźcie naiwne. Znowu wychodzi wasza naiwność. Ktoś was może perfidnie będzie chciał specjalnie oszukać, ktoś będzie chciał was specjalnie zranić e, i na przykład, nie wiem, zrzucić na was jakąś winę, dlatego nie dajcie się tutaj nikomu przekręcić. Rady. Zobaczmy, jakie rady dla rybek. Co tu się wydarzy, rada. No niektóre rybki może będą szukać nowego związku, może tutaj z przeznaczenia, coś się może wydarzyć ciekawego, albo będziecie po prostu szukać nowej pracy, też może być. Kierujcie się sercem, kierujcie się sercem, a będzie wszystko dobrze. A jak właśnie spędzicie święta, zobaczymy. Jak rybka spędzi święta Bożego Narodzenia.
No dużo będzie się działo, jest stabilizacja i, i takie wyciszenie, może trochę, może, może za bardzo, ale właśnie ktoś Was zdziwi, ktoś do Was może przyjechać, nieproszony gość. Wy będziecie myśleli, że te święta przeżyjecie spokojnie, bez nerwów, stabilnie, a tu proszę bardzo, ktoś może zapukać do Waszych drzwi i po prostu zdziwienie. Myślę, że gdyby właśnie tak było, no to te święta będą bardziej dynamiczne i udane, niż gdybyście byli tylko sami z rodziną swoją i nikt więcej, tak? Także uda się, tylko będzie zdziwienie, że coś się dzieje nie po waszej myśli, można powiedzieć. Okej. A zobaczmy, jaka wizja Ciro Marchettiego. O, przepiękna. Przepiękna karta i też bardzo taka, można powiedzieć, sympatyczna. Kobieta trzyma białego gołębia, ale tak jakby rzeczywiście idzie tutaj jakiś blask. Czy ten blask idzie od tej kobiety, czy od tego gołębia? Tutaj nie wiemy. <laughs> Ale co ona właśnie oznacza, ta karta? Teraz musisz być aniołem. Ktoś cię potrzebuje, twojej troski, komfortu lub opieki. Zrób wszystko, co jest w twoim stanie, aby pomagać. Właśnie, złamane skrzydło czy złamana dusza. Dobrze, także kochani, to wszystko. Ja Wam życzę, żeby na pewno święta Wam się udały przede wszystkim, żeby było zdrówko, żeby była radość i bezpieczeństwo, bo bezpieczeństwo teraz jest najbardziej nam potrzebne i oczywiście zdrowie. Reszta jakoś tam się ułoży, powiedzmy. No co, wszystkiego dobrego i niech ten grudzień dla Was będzie wyśmienity i rewelacyjny. Niech magia będzie z Wami. Do usłyszenia. Pa, pa!